Hej, diamenciki, z tej strony Ania. Vlog nie był dzisiaj w moich planach, ale uznałam, że mam taki dość luźny dzień i chciałabym nagrać vloga domowego. Ostatni vlog, który był na kanale, był z mojego obcinania włosów i tam nie było wiele takiego chodzenia po domu i robienia prawie nic, pokazywania wam czegokolwiek, więc dzisiaj to zrobimy. Zrobiłam sobie taki śniadaniowy koktajl, trochę ma biedny kolor i chciałam tam dodać albo szpinaku, albo truskawek, ale nie chciałam się czekać, aż się rozmrozi. Zrobiłam sobie jeszcze <clears throat> popcorn, wzięłam książkę, wzięłam zeszycik, w którym będę mogła sobie oplanować filmik. Nie biorę kamery, po prostu pójdę sobie położyć się na trawie, troszeczkę odpocząć, może trochę poćwiczyć, zjeść śniadanko i poczytać książkę i oplanować filmik i prawdopodobnie za godzinkę czy dwie wrócę do domu i się do Was odezwę. No i wróciłam już jakąś godzinkę temu, ale jeszcze czekałam, aż się bateria naładuje. W międzyczasie posprzątałam troszeczkę w domu i obejrzałam kawałek filmu. Obejrzałam kawałek Zanim odejdę. Dzisiaj była premiera na Netflixie, więc sobie od razu włączyłam. Jeszcze jestem mniej więcej tak w połowie. Tylko mam taki problem, bo nie mogę tego znaleźć na Filmwebie. A włączyłam sobie ten film głównie dlatego, że jest tu ta aktorka blondynka, która gra w You Get Me, który też jest tym netflixowskim filmem. Ale to nie o tym chcę mówić, bo o filmach się jeszcze dzisiaj nagadam, tylko o książce, o której już Wam ostatnio mówiłam. Książka Piękne Złamane Serca i muszę Wam o tym po prostu powiedzieć, bo ostatnio Wam o tym mówiłam, ale ta książka okazała się czymś więcej niż jakąś tam luźną młodzieżową książeczką. Porusza bardzo ważne tematy i jest według mnie bardzo wyjątkowa, na pewno warta przeczytania, więc gdybyście ją widzieli gdzieś w księgarni, bo jest już po premierze, to polecam.
Sprawdzę sobie wyniki. Lepsze są takie. Najwygodniejsze. Serio? Twoja strata. Nieważne.
Właśnie zrobiłam zdjęcie na Instagrama i zamówiłam sobie fast fooda. <laughs> Moje podejście do odżywiania jest takie, że zdrowe odżywianie jest bardzo ważne, ale też nie można sobie wszystkiego odmawiać i uważam, że można zachować bardzo, bardzo zdrową równowagę. I takie samo podejście mam do weganizmu. Zazwyczaj w sumie jem wegańsko. Jeśli sama sobie coś gotuję, to zwracam na to uwagę, ale jednocześnie nie możemy dać się zwariować. Ja bardzo nie lubię skrajności i raczej biorę fakty z jednej strony, z drugiej strony i sama sobie próbuję wypracować swoje zdanie. Faktów za weganizmem jest bardzo, bardzo dużo, dlatego raczej przechylam się w tę stronę, a jeśli jesteście zainteresowani tym tematem, to mogę Wam w opisie podać kilka tytułów filmów i dokumentów, które Może Was do tego przekonają. Bo już trochę wegan próbowało mnie wcześniej do tego przekonać, ale wcale ich nie słuchałam, albo wcale to do mnie nie trafiało. I dopiero gdy obejrzałam takie stuprocentowe fakty opowiadane przez kogoś, kto się na tym rzeczywiście zna, to się przekonałam, dlatego też nie zamierzam Was namawiać, przedstawiać Wam tych faktów, bo możliwe, że coś przekręcę. Nie znam się na tym w stu procentach i są od tego inni ludzie. Ja też raczej nie jestem jakąś aktywistką, która potrafiłaby się tym zajmować, dlatego moja w tym rola to jest przedstawianie Wam różnych opcji wegańskich przez moje filmiki. Moja rola to jest może pokazanie Wam tych filmów, które mogą Wam ten temat przybliżyć, ale nie zamierzam wciskać swojego nosa w Wasze talerze i próbować Was namawiać, bo to według mnie nie ma sensu. Takie jest moje zdanie, ja się za wegankę nie uważam, raczej nie lubię się kategoryzować i wrzucać w jeden worek. Ale no uznałam, że warto na ten temat porozmawiać, bo w sumie nigdy Wam o tym nie mówiłam, a pokazywałam Wam dużo wegańskich przepisów i wszyscy byliście zdezorientowani, bardzo dużo dostawałam pytań na ten temat, więc oto oficjalnie teraz mówię, nie, nie jestem weganką, ale weganizm wspieram, przychylam się w tę stronę i zazwyczaj go praktykuję. Z góry przepraszam, bo wiem, że narobię części z Was dużej, dużej ochoty na fast foody, ale chciałam Wam tylko powiedzieć, że bardzo, bardzo kocham ziemniaczane placki, placki w wegetariańskim twisterze. Jeśli nie jedliście, to spróbujcie. Każdy mój cheat day chciałabym wykorzystać właśnie na to. Najlepsza rzecz z całych fast foodów to właśnie dla mnie to. Pocieszę się moim jedzonkiem, dokończę film i chyba zabiorę się za nagrywanie. I nareszcie znalazłam ten film, po prostu była angielska nazwa, a nie ta polska. Jeśli jeszcze nie oglądaliście Before I Fall, zanim odejdę, to bardzo fajny film. Wow! Właśnie nagrałam cały filmik, rozładowałam baterię, więc znów muszę ją naładować. Niestety nie mam żadnej zapasowej i tak jakoś muszę żyć z tą jedną. A koniecznie musi być naładowana na wieczór, bo mam na dzisiaj bardzo, bardzo fajny plan, ale o tym później. Wróciłam, jest już ze mną Mateusz. Wyszliśmy z psiakiem na spacer i za niecałą godzinkę jedziemy na kino samochodowe. Napiszcie mi, czy w waszym mieście kiedyś było coś podobnego. U mnie jest to po raz pierwszy. Bardzo się cieszę, bo na pewno będzie to fajne przeżycie. I coś tam wam pokażę, ale to się zaczyna przed dwudziestą drugą, więc na pewno będzie już ciemno.
Ah, pay respect to the rumors. We break worlds for the future. You and me caught up in the sway, sway. Keep up, we are the trigger. Criminal control is over. Enemies caught up in the sway, sway.
Hey. These machines try to push us back, but we won't move. Victory for the dreamers, nothing left to prove.